Chronologia, daty. Neurolodzy uważają, że daty są ważne. Kiedy pytali Ku, jaka jest data, ja sama nigdy nie wiedziałam. Mogłam tylko wstać wcześnie rano i rozwiązać krzyżówkę przy śniadaniu.
Przeczytałam takie cztery wersy, które były napisane bezpośrednio po, po, po stracie, po śmierci i brzmią one następująco. To jest: życie zmienia się szybko, życie zmienia się w jednej chwili, siadasz do kolacji i życie, jakie znasz, się kończy. Pozostaje kwestia żalu nad sobą. I ten ostatni wers dotyczący żalu nad sobą strasznie mnie zainteresował na, na tyle, że właśnie zaczęliśmy szukać książki, szukać sztuki.
Czy ja nie potrafię zrozumieć, że to się stało jemu? Czy ja muszę wciąż postrzegać to jako coś, co zdarzyło się mnie? Punkt, który zwraca uwagę w krzyżówce dziś rano, to sześć pionowo. Czasami czujesz się jak osierocone dziecko.
To się stało w taki sposób, że moja przyjaciółka znalazła taki, taką informację we francuskiej prasie, że w ogóle taki tekst powstał w Stanach i że na podstawie swojej książki Joan Didion napisała sztukę na scenę dla Vanessy Redgrave.
Ranek to jest czas, kiedy musisz rozprawić się z kwestią użalania się nad sobą.
Próbowałam się dowiedzieć, czy dam radę taki tekst wykonać na scenie. Odpowiedziałam sobie na to pytanie tak, że, że chcę się z tym zmierzyć i że to nawet jest mi potrzebne.
Wstań wcześnie rano, zjedz śniadanie, rozwiąż krzyżówkę, wejdź szybko na oddział i idź razem z lekarzem dyżurnym, który na swoje nieszczęście przypadkiem napotyka twój wzrok.
To jest temat, który jednak dotyczy każdego. Straty i przerobienia jej. Najbardziej mnie w tym interesowało, jak przerobić stratę na życie. A tu tak jest.
A jeśli pani chce się zająć tą sprawą, to ja rezygnuję. No, któryś z nich powiedział mi to w końcu. A ja uważałam to za zwycięstwo.
Gdybym doszła do wniosku, że to mi szkodzi, że nie jestem w stanie tego zrobić, nie uruchomiłby się ten proces pisania listów do autorki i starania się o tę sztukę. Już wtedy, jak wiedziałam, że mogę to zrobić, od razu sobie to wyobrażałam na tej scenie, w tak intymnym kontakcie z publicznością. Od razu wiedziałam, że to musi być taka ascetyczna forma i bardzo prosta, jak drut.
Nie. Sześć pionowo ma tylko sześć liter. Prawidłowa odpowiedź na sześć w dół to kretyn.
Tutaj jest straszny ładunek prawdy, co jest oczywiście bardzo ciekawe i potrzebne. A ciekawe jest już scenicznie, ciekawe jest w teatrze. Traktuję to też bardzo jako jednak sztukę teatralną.
Kretyn? Czasami czujesz się jak kretyn.
Odpowiedź, która mi przyszła natychmiast do głowy, osierocone dziecko, jest jękiem użalania się nad sobą. Chronologia, daty, daty.
Ludzie też postrzegają tę sztukę jako sztukę po prostu o miłości. Ona nie jest taka ewidentnie o stracie, ona jest o przerobieniu tego, o wspomnieniu, o, o związku, o bardzo ciasnym związku emocjonalnym.